W tym filmie o tym, dlaczego nigdy nie przestanę się uczyć. Dlatego, że uważam, że edukacja, jest takie przysłowie, że edukacja zapewni Ci przeżycie, a sama edukacja zapewni Ci przetrwanie. I coś w tym jest. Dlatego, że zauważcie, że wiele osób ma takie podejście, że jak skończy szkołę, sama kiedyś miałam takie podejście, że jak skończy studia, ale to dlatego, że byłam zaprogramowana przez system od dzieciństwa, byłam programowana na niewolniczą pracę i na myślenie niewolnika, ale na szczęście się z tego wyrwałam i jestem w tym miejscu, w którym jestem obecnie, czyli w miejscu, w którym chciałam być. Potem jak już, że tak powiem, się odprogramowałam od tych po prostu od systemu. Dlatego uważam, że nigdy się nie przestanę uczyć, bo ja to lubię, ja się lubię uczyć nowych rzeczy, więc tak naprawdę nigdy się nie przestanę uczyć. Uwielbiam poznawać nowe rzeczy, odkrywać sobie jakieś nowe pasje, poznawać nowych ludzi. Na przykład ostatnio moją nową pasją jest gotowanie właśnie, to za sprawą weganizmu odkryłam gotowanie, jest to moja nowa pasja. Właśnie muszę sobie kupić jakąś książkę o gotowaniu wegańskim, żeby tam był po prostu, żeby były tam zebrane wszystkie przepisy jakieś, różne dzieła, na przykład zupy, desery i tak dalej. Wtedy będę miała wszystko w jednym, pogrupowane, a nie tak wszystko, bo ja mam dużo tych przepisów, mam tak tutaj mam, tam, tu mam, tam, porozrzucane. <laughs> Więc stwierdziłam, że muszę sobie kupić jakąś taką książkę, gdzie będzie wszystko w jednym, tak? Będzie po prostu w jednym miejscu. No, z tego co widziałam, Jadłonomia, spoko książka. No, także jak widzicie, warto być otwartym na nowe rzeczy ogólnie, bo też kiedyś miałam takie podejście, że jak o, skończyłam liceum, zdałam maturę i tak dalej, to już nic się nie muszę uczyć, ja już wszystko wiem i tak dalej. A tak naprawdę życie po szkole się dopiero zaczyna. Zawsze o tym powtarzam. No, szkoła cię nie nauczy prawdziwego życia, to później po szkole życie cię nauczy, co to znaczy bycie samodzielnym, co to znaczy zarabianie, że po prostu z dnia na dzień. Ja ogólnie nie wyobrażam sobie teraz życie bez w ogóle bycie takim zależnym od kogoś, od państwa, czy bycie zależnym od pracodawcy. Nie wyobrażam sobie teraz czegoś takiego, po prostu dla mnie jest to złe, po prostu złe. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego po prostu. No. Dobra, to tyle, bo już mi się temat wyczerpał, a tutaj nie będę dalej ciągnąć, bo to, co chciałam, to powiedziałam. Może też dlatego, że trochę jestem zmęczona, mamy za 21, ale teraz wena mnie złapała, więc stwierdziłam, że ponagrywam trochę tych filmików. Dobra, trzymajcie się. Hej!